Nieco lepsza jazda w dystansie, jeśli chodzi o półsiad, czyli łączny wynik to dwa punkty.
Tak miał jeden. Tata zdenerwowany.
Zuzanna Krintus i ILCO F z klubu jeździeckiego Sokół Dama Sławek, kolejna para tego konkursu, a przygotowuje się szósta na liście H. Winien jestem jeszcze Państwu informację. Po trzecim przejeździe w tym konkursie została skorygowana norma czasu na siedemdziesiąt sekund. Zagalopowanie, jedynka, dwójka bezbłędnie, trójka zbyt niski odskok, wynikający pewnie nie z tego, że koń nie jest w pełni kontrolowany przez zawodniczkę. Podobny błąd na przeszkodzie numer pięć. Przejazd bez punktów na przeszkodach, jednakże wrażenia ogólne to dwa i pół punktu. ILCO dziś ma dużo energii, z czym nasza młoda zawodniczka jeszcze nie w pełni sobie radzi. Julia Nowicka i He. Przygotowuje się Dawid.